Regularna aktywność fizyczna jest niezbędnym warunkiem dobrego stanu zdrowia. Jest również konieczna do prawidłowej odporności. W badaniach wykazano, że osoba, która ćwiczy regularnie, o trzydzieści procent rzadziej zapada na infekcje dróg oddechowych. To jest bardzo dużo, to jest prawie jedna trzecia. Pamiętajmy też, że mimo obecnego zagrożenia przez koronawirusa, to nie koronawirus, a choroby cywilizacyjne są główną przyczyną zgonu ludzi w krajach uprzemysłowionych. Wszystkie te choroby związane są z niezdrowym trybem życia, z niedoborem wysiłku fizycznego. Kluby fitness, siłownie, które przestrzegają aktualnych wytycznych, są miejscem bezpiecznym.
W obiektach sportowych obowiązują zasady sanitarne, tak jak na terenie całego kraju, czyli zasada dystansu społecznego. Pierwszą podstawową zasadą to jest półtora metra odstępu i dezynfekcja rąk. W obiektach sportowych do dezynfekcji rąk przygotowane są odpowiednio ustawione dozowniki, w których te ręce można zdezynfekować. Podstawową zasadą jest ilość osób przebywających na metr kwadratowy. Od dziesiątego października w strefach żółtych jest to siedem metrów kwadratowych na jedną osobę, a w strefach czerwonych jest to dziesięć metrów kwadratowych na jedną osobę. Należy pamiętać też o tym, że w obiektach sportowych bardzo często występują klimatyzacje, które wymuszają obieg powietrza i też filtrują je bardzo szybko i, i dosyć często, a także po zajęciach, które się odbywają, sale są wietrzone i dezynfekowane, tak żeby można było utrzymać odpowiednią sterylność urządzeń. Po ćwiczeniach wszyscy użytkownicy są zobowiązani do tego, żeby dane urządzenie zdezynfekować, w tym zabezpieczyć siebie i kolejnych ćwiczących.
Dodam, że na siłownię, do klubu fitness ruszają osoby, które czują się dobrze. Dlatego już sam ten fakt zmniejsza znacznie ryzyko zakażenia. Dlatego, że źródłem zakażenia są przede wszystkim chorzy, oczywiście osoby również zakażone w sposób bezobjawowy, ale to nie jest tak, że zakażenie bezobjawowe nie zmienia naszej wydolności. Osoba, która, której organizm walczy w danej chwili z koronawirusem, no musi czuć się gorzej nieco, chociaż jest być, być, przynajmniej nie mieć ochoty na wysiłek fizyczny, jest to takie zachowanie instynktowne.
Siłownie, kluby fitness zmieniają swoje przeznaczenie. One stają się centrami zdrowia, w których tą odporność jesteśmy w stanie wypracować, w których jesteśmy w stanie tą odporność trenować. Nasi klienci mogą nabyć pakiety, które ćwiczą odporność. Pakiet, który daje możliwość ćwiczenia nie tylko w klubach, ale też w dogodnym dla siebie miejscu, korzystając z naszych treningów online. A co najważniejsze, do tego pakietu dołożyliśmy jeszcze możliwość zakupu odpowiedniej suplementacji, tak żeby tą odporność wzmocnić jeszcze bardziej. Ćwicz odporność to jest hasło na sezon jesienno-zimowy w tym roku.